Ooh, you're moving too fast, and I don't think it's right. I'm not giving you my love tonight. Now, ooh, you're moving too fast. Better sit back and ask. I'm not giving up no love tonight. Maybe some misunderstanding, boy, I know what you're demanding, and it's time for me to let you know.
Jest bardzo dużo sportowców, którzy reprezentują naszą szkołę. To są olimpijczycy, mistrzowie świata, mistrzowie Europy. I chcemy to dla nich zrobić, żeby mieli trochę też jakiejś zabawy dla siebie, po prostu takie spotkanie AZS-owskie.
Proszę Państwa, za Wasze sukcesy.
Czy właśnie, czyli AZS, czyli uczelnia ogólnie WSG, kroczy ku temu, żeby rozwijać sport, tak? Sport akademicki, dążyć do jak najlepszych sukcesów, że tak powiem.
Tu idziemy dwutorowo, dlatego że mamy bardzo dobrych sportowców olimpijczyków. Beata Mikołajczyk, wicemistrzyni olimpijska, czy Bernardajtis, tak samo wicemistrz olimpijski. I również mamy sportowców, no można powiedzieć troszkę amatorów, ale którzy też reprezentują naszą uczelnię w rozgrywkach międzyuczelnianych.
Jestem tutaj jako przedstawiciel sportu amatorskiego, gdzie bawię się trochę w piłkę nożną. Wcześniej na poziomie jakimś tam w miarę zawodowym, teraz natomiast jest to bardziej amatorska zabawa i teraz dodatkowo jeszcze dochodzi narciarstwo, gdzie jako amator już funkcjonuję od powiedzmy 8-7 lat jako narciarz.
Trenuję tenis stołowy dla niepełnosprawnych, jestem w kadrze Polski przygotowywanej na Paraolimpiadę Londyn 2012.
Парнишка заводной, ла-ла-ла, так просто пел о том, о чем не смог ты мне сказать. И только под луной, ла-ла-ла, парнишка заводной, ла-ла-ла, так просто пел о том, о чем не смог ты мне сказать. И только под луной, ла-ла-ла, парнишка заводной, ла-ла-ла, так просто пел о том, о чем не смог ты мне сказать.
Mieliśmy możliwość porównania jak gdyby naszego finansowania z innymi uczelniami i wygląda to bardzo dobrze. Także nasza szkoła naprawdę może się pochwalić bardzo dobrym finansowaniem swoich studentów, którzy startują w wielu, wielu dyscyplinach sportowych.
Myślę, że w okolicy tutaj w najbliższych powiedzmy 200 kilometrach jest to chyba najlepiej zorganizowana uczelnia w tej chwili, jeżeli chodzi o kwestię sportową.
Znaczy ogólnie sport jako wioślarstwo jest, uważam, że jest na bardzo wysokim poziomie, bo na przykład od 2 lat zdobywamy jako uczelnia Mistrzostwa Europy w wioślarstwie.
Brązowy medal na Mistrzostwach Europy, piąte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich.
No tak, czyli sukcesy przepiękne. Dzisiaj świętujemy, tak?
Cieszę się, że WSG zorganizowało taki bankiet, no i mam nadzieję, że wszyscy się będziemy mile bawić.
Myśmy do tej pory wśród wszystkich uczelni, znaczy to trzeba nadmienić, że jesteśmy jedyną uczelnią w Polsce, która zdobyła dwa tytuły mistrza Europy, to jest w wioślarstwie i w siatkówce żeńskiej.
Innocent bystander just to stand. Nothing's gonna stop the plan. I'll chill like Pacino, kill like De Niro, Black Gambino, die like a hero. Living on shaky ground, too close to the edge. Bless me if I know the ledge.
Mariusz Knapek. Look and Dance był w Barcelonie.
Share me around, throughout ground, dead bodies are found throughout the town.
Przeszedł do Barcelony, półfinał.
Try to put sham in my game to make a name. Put it on a bullet, put it in your brain. Rip the block like a buckshot until the light goes.
Brawo, brawo.
Just keep the cash rolling. No remorse when the light is lost. I paid my dues, paid the cost. And my pockets still fat. Wherever I'm at, I take the weapon map. Even if I do steal one team, I clap 10 to people like me. So come say hi to the bad guy. Don't say goodbye, I don't plan to die. 'Cause I get loose and I got juice and crazy juice.
Kochani, brawo, brawo, naprawdę wspaniale.
Plany co do kariery, że tak powiem, sportowej?
Wyjazd w październiku tego roku na Mistrzostwa Świata. No i mam nadzieję, że zakwalifikowanie się na Olimpiadę do Londynu w 2012.
Znaczy wiadomo, jest czas na sport, ale też musi być czas na odpoczynek, na zabawę. No i jak tutaj jesteśmy, to się pobawimy.